No. Dzisiaj jestem w paryskim metro. Jeździmy metrami wszędzie, gdzie tylko się nie jestem problemu. Tylko jak zauważyłem, jest bardzo wielki problem z bagażami. Wejście do metra i w ogóle zobaczcie, co tutaj trzeba zrobić. No, przez schody trzeba wszystkie, przede wszystkim otworzyć drzwi w metrze, trzeba przycisnąć klamkę do góry, podnieść klamkę do góry, bo inaczej się metro drzwi nie otworzą. To była pierwsza rzecz, którą chciałem, u nas się metro wszystkie drzwi otwierają, tutaj nie. Tylko kiedy się podniesie klamkę do góry, drzwi się otworzą. Jak stanie oczywiście, w czasie jazdy się nie da. Wtedy się tylko drzwi otworzą. Inaczej się nie otworzy, jak się tego nie wie, przejedzie się następną stację. A teraz zobaczcie, jak ja nosiłem bagaże przez schody. Nie ma ruchomych schód na wielu stacjach, tylko są na większych stacjach rozrządowych.
Jest wszystko włączone.
A tak dosłownie musiałem nosić walizki, ciężkie walizki po 20 ponad kilo. Zobaczcie, po takich schodach i to nie jedne schody, tylko było kilka schodów, tak jak widać tam dalej niżej. Także po piętrach, jedno piętro najpierw, później drugie piętro, miał 6 walizek w sumie. Dwie, trzy osoby były, musiałem za kobiety nosić. Także wyobraźcie sobie, nie dziwcie się, że ja psioczę na Paryż.
Yeah, that's...
Metro jest bardzo rozbudowane, bardzo dobrze jest rozlokowane w całym centrum Paryża, ale ma wiele mankamentów. Po prostu nie jest dla inwalidów. Inwalidzi nie mają co w metrze robić, bo nie wjadą do metra. Stopnie pociągu są bardzo wysoko, jest niemożliwe wjechać wózkiem inwalidzkim do metra. Tak samo tutaj nie jest możliwe po tych schodach zjechać wózkiem inwalidzkim. Wyobraźcie to sobie, ja sobie tego nie wyobrażam. Tak samo nie ma wind. Tutaj koło naszego hotelu była metrostacja, tu nie ma wind, nie ma wind ruchomych, nie ma schodów ruchomych. Trzeba wszystko wnosić po schodach. Także tragedia. I jak tu można przejść te bramki na metra? Proszę zobaczyć, jakie to są fortyfikacje, które trzeba naprawdę chyba czołgiem przejść, żeby przejść na drugą stronę. Następna sprawa, wąskie schody. Zobaczcie, jak tu można z wielkimi walizkami przejść. Teraz chcę wam pokazać, żebyście nie psioczyli na mnie, że mówię nieprawdę. Pokażę wam przejście przez bramki do naszego metra. Proszę bardzo, szerokie bramki, nie ma żadnych fortec. Przechodzi się normalnie. Teraz druga sprawa.
Tutaj kupuje się bilety w automacie, automaty są, lub bilet miesięczny. Wjeżdża się na górę schodami, nie wnosi się walizek tak jak w Paryżu po schodach, tylko ruchome schody są. Teraz zobaczcie, jak się wchodzi do metra, jaki równy jest poziom. Proszę bardzo zobaczyć. Proszę bardzo zobaczyć, jaki jest stopień. Nie trzeba podnosić stopni. Wszystko jest równo 100%.